Co o KTM mogę powiedzieć? Piekielnie mocny. Dlaczego KTM? Pokażę wam. Siemanko, chciałbym wam przedstawić mój nowy nabytek. Jest to KTM Sxf 450 z 2018 roku. Motocykl trochę upieprzony, ale to dlatego, że jesteśmy na torze. Słucham, bo kuzyn jeździ KTM-em drugim. Jesteśmy na torze i po prostu chciałem najpierw pokazać chłopakom, żeby sobie mogli sobie jeździć. A ja, żebym mógł na spokojnie sobie po prostu nagrać ten film. Co o KTM mogę powiedzieć? Piekielnie mocny. Aczkolwiek myślałem, że będzie dużo mocniejszy, ale myślę, że to jest spowodowane tym, że po prostu moja stara YZF 250, tą, którą widzieliście na ostatnim vlogu, po prostu była też bardzo narwana i może po prostu to dlatego. Ale generalnie KTM jest z 2018 roku, tak jak już powiedziałem, tu wam pokażę. Ma już mapę zapłonu, ma dwie mapy zapłonu, ma kontrolę trakcji. Jest bardzo upieprzony, to tak jak mówię, bo jesteśmy na torze, ale jeździ się nim mega, mega przyjemnie. Byłem już nawet na wypadzie takim enduro. No niestety do enduro to on się nie nadaje, nie mamy tutaj wiatraków w chłodnicy, nie mamy tutaj piątego biegu, mamy 4 biegi. Także do enduro jest no po prostu tragedia. Zagotował mi się chyba tam ze 2 razy, jak nie 3. Ale to zobaczycie w kolejnym filmie, bo mam nagrany po prostu wypad, mam nagrany film z tego wypadu. KTM go kupiłem. Kupiłem go tylko dlatego, że po prostu był w stanie praktycznie idealnym. Ma przejechane z 64 godziny, chyba coś takiego. Tak jak go kupiłem, to było 64. Co prawda licznik jest nieoryginalny, ale w KTM mamy tą swobodę, że po prostu możemy sobie podpiąć do komputera, po prostu i nam to wszystko pokaże. Dlaczego KTM? Dlaczego? Pokażę wam. KTM przede wszystkim dlatego, Dlatego i dlatego, że wiecie co, kupiliśmy ostatnio tego SXF-a 85, tego, którym jeździ właśnie mój teraz kuzyn i mój brat. Kupiliśmy go dla brata. No i po prostu tak pięknie chodzi ten motocykl, to sprzęgło hydrauliczne taką robotę tam robi, że już w ogóle nie brałem żadnego innego motocykla pod uwagę. Co prawda szukałem jeszcze Yamaszki na początku, chciałem coś troszeczkę starszego, ale w 250, tylko na wtrysku. No i kurczę, stwierdziłem, ja nie lubię kupować dwa razy i stwierdziłem, że tak patrzę, że już oponę mam do wymiany. Stwierdziłem po prostu, że no albo coś konkretnego, albo będę dalej się tłukł Yamaszką. Aczkolwiek Yamaszka troszeczkę mi nie pasowała. Dlatego postanowiłem, no tam mamy gaźnik i tak dalej, i po prostu wymaga jeszcze troszeczkę dopieszczenia. No i postanowiłem, że zaopatrzę się teraz w KTM-a. Jak na tą chwilę nie żałuję. Zobaczymy, co będzie dalej. No motocykl jest świeży, także jakoś to chodzi. Mam nadzieję, że jakoś to długo pochodzi. Jak nie, to trudno. Mam już pierwszą glebę za sobą. Motocykl w ogóle jak go kupiłem, to wyglądał po prostu, jakby nikt nim nie jeździł i wszystko to było takie ładne, wiecie, tu była jeszcze naklejka dopieszczone. Ja zacząłem troszeczkę jeździć, no i jakieś tu naklejki odchodzą. Tak samo tutaj, no ale to jest tylko okleina, to jest tylko wizualne. Silnikowo wszystko ładnie, pięknie chodzi, nic mu tam niby nie dolega. Z moich obserwacji jedynie co, to może tutaj coś bym zrobił z napędem, bo troszeczkę mi jakby tak jakoś dziwnie chodzi, troszeczkę szarpie. Może nie tyle co szarpie, aczkolwiek rzęzi. Jedzie mój kuzyn, zobaczymy, jak sobie radzi. O, mu dał. Jestem właśnie z kuzynem dzisiaj i z bratem. Z bratem na takim torze prywatnym tutaj, to co kiedyś mówiłem na filmie. O, ale idzie, o skubaniec. Mój kuzyn też nigdy w życiu nie jeździł na crossie, ani na żadnym motocyklu. I właśnie też się przymierza do zakupu crossa. Dobra, hej! Zapytamy się, co, jak mu się jeździ. No, zgaś. I jak ci się jeździ?
Elegancko.
Elegancko?
Jeszcze lepiej.
Jeszcze lepiej?
Mówisz, bardziej to ogarniam, te zakręty i to wszystko i ten gaz.
No ty już ładnie dał teraz. No i o to chodzi właśnie. Podoba ci się KTM?
Podoba, ale od Yamahy na pewno jest bardziej wyrywny.
Ale? Bardziej wyrywny?
Jo.
No Grzesiu się ostatnio właśnie przejechał 250 moją starą w sumie już. No bo teraz mam KTM-a i no i mówi, że ta 85 bardziej wyrywna. Myślę, że póki jest jeszcze jakaś aura tutaj, to przejedziemy się jakieś kółko, tu wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda i zobaczymy, może chłopaki mnie jakoś nagrają, jak skaczę czy coś. Także no, do zobaczenia później.
O kurde, ale się zmęczyłem. Masakra.